Cześć, nazywam się Norbert i witam Was na kanale Eksperymentalnie. W dzisiejszym odcinku wytłumaczę Wam, jak działa karabinek A K, czyli tak zwany kałach. Ale najpierw... No, to zabieramy się za odcinek. W dzisiejszym odcinku nie będę się skupiał na historii powstania Kałasznikowa, bo na ten temat powstało wiele materiałów. Dzisiaj chciałbym Wam wytłumaczyć, jak karabinek A K działa od strony mechanicznej i przy okazji pokazać Wam kilka ujęć slow-mo strzelającego kałacha dla lepszego zrozumienia tematu. Karabinek A K jest bronią automatyczną, co oznacza, że po naciśnięciu spustu cały cykl strzału i przeładowania odbywa się bez ingerencji strzelca i w tym wypadku jest napędzany siłą gazów prochowych. No okej, ale co to w ogóle znaczy, że mechanika broni jest napędzana siłą gazów prochowych? Żeby to lepiej zrozumieć, spójrzmy najpierw, czym jest nabój i jak jest zbudowany. Pojedynczy nabój współczesnej amunicji scalonej składa się z czterech elementów. Łuski ze spłonką, pocisku oraz prochu, którego spalanie powoduje powstanie gazów prochowych napędzających całą mechanikę broni i zaraz Wam pokażę, jak taki proch się spala. Oczywiście w trakcie wystrzału z broni proch spalany jest w zamkniętej przestrzeni pod znacznie większym ciśnieniem, przez co spala się dużo szybciej i większość prochu spalona jest jeszcze zanim pocisk opuści lufę. No okej, to skoro rozumiemy już, co napędza mechanikę broni, spróbujmy zrozumieć dokładnie, jak to się dzieje i dla lepszego zrozumienia tematu pokażę Wam teraz ujęcia w slowmo. Zacznijmy od początku, czyli od spustu. Naciśnięcie języka spustowego powoduje, że kurek, który jest zamontowany na sprężynie, zaczyna się poruszać i z dużą siłą uderza w iglicę, czyli element zamka broni, który ma za zadanie przekazać energię uderzenia kurka na spłonkę. Spłonka zawiera małą ilość materiału wybuchowego wrażliwego na bodźce mechaniczne, więc uderzenie iglicy w spłonkę powoduje mini detonację, która podpala proch znajdujący się w łusce. Jak już wspomniałem, spalanie prochu powoduje powstanie gazów, które rozprężając się zaczynają wypychać pocisk przez lufę. Proces ten trwa aż do momentu, kiedy pocisk dotrze w lufie do miejsca, w którym wywiercony jest mały otwór. Następnie część gazów prochowych zaczyna uciekać przez wspomniany otwór do tak zwanej komory gazowej, gdzie znajduje się tłok, wymuszając jego ruch wsteczny. Żeby Wam to lepiej pokazać, nagrałem ujęcia w slowmo, gdzie oddaję strzał z broni, która ma zdemontowaną pokrywę komory zamkowej oraz rurę gazową, dzięki czemu możecie dokładnie zobaczyć, jak gazy prochowe wydostające się przez otwór w lufie wprawiają w ruch tłok z suwadłem. No okej, ale co dzieje się dalej? Wraz z ruchem wstecznym suwadła następuje odryglowanie zamka, który wyciąga pustą łuskę z komory nabojowej. Dalszy ruch wsteczny suwadła powoduje napięcie kurka, następnie suwadło wraz z zamkiem rozpoczyna ruch do przodu, pobierając z magazynka nowy nabój i wprowadzając go do komory nabojowej, jednocześnie ryglując zamek.
Na tym kończy się proces przeładowania broni i jest ona gotowa do oddania następnego strzału. Najważniejsze, co bym chciał, żebyście zapamiętali z tego odcinka, to to, że działanie mechaniki Kałasznikowa jest napędzane siłą gazów prochowych. Jeżeli jednak zainteresował Was temat broni, to dajcie znać w komentarzach, a ja chętnie nagram więcej szczegółowych materiałów na ten temat, gdzie poruszę takie zagadnienia jak to, czym jest ryglowanie zamka i dlaczego jest istotne, albo czym się różni tak zwane full auto od strzelania ogniem pojedynczym. W dzisiejszym odcinku to tyle. Jeśli Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i jakąś subskrypcję, bo kolejny odcinek już za tydzień. Na razie.